Na ten temat jest zadziwiająca historia. Pokażę wam. Halo, jest tu ktoś? Jesteśmy w środku jednego z nielicznych już budynków, które zostały.
Władze komunistyczne, wzorując się na radzieckich łagrach, tworzyły po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku sieć obozów pracy w całej Polsce.
Jest bardzo nieprzyjemnie, wam powiem. Powiem wam, im głębiej tam wchodziłam, tym się gorzej czułam. Bardzo mroczne miejsce tutaj jest. Bardzo.